Cześć, z tej strony Mariusz i Julek i nie wiemy, kto z nas bardziej lubi klocki.
Wystarczy i Julek. Widzimy, to najbardziej lubi klocki!
Dokładnie tak, witajcie na naszym kanale Naklockowani. Dzisiaj pokażemy Wam taki ciekawy zestaw.
On, o, ona im jest strażak.
Dokładnie czternaście lat temu, ponieważ w dwa, wydany w dwa tysiące ósmym roku. Zobaczcie. Jest to właśnie Strażak. Zestaw pięćdziesiąt sześć trzynaście o tytule, jak już wcześniej wspomniał Julek, Strażak. Mamy tutaj dwadzieścia pięć elementów.
Instrukcyjkę.
Instrukcję, dokładnie. Z drugiej strony mamy tylko jedną akcję, jaką można się tutaj bawić tą y, figurką. Julek zaraz pokaże, co tu mamy ciekawego.
Tylko bo...
Czy jest tutaj nasz ulubiony element instrukcji, czyli jest reklama.
Tak jest.
Co my tu mamy, Julku? Zobacz. Wszystkie straże pożarne.
To mamy. Tata, jeszcze tata, tata, tata.
Tak jak straż pożarna o straży pożarnej.
Tata, tata, pokaż jeszcze tylko.
I tutaj są kolejne.
Bo ja powiem ci, tata.
Mhm.
Mamy, mamy to i mamy to.
Dokładnie, mamy kilka zestawów, ponieważ tutaj są też reklamy figurek, minifigurek z pudełkami. No bardzo mi się podoba to, że kiedyś wydawano minifigurki z pudełkami.
A ja ci poko, ja ci tata, tata, to jest City, tata, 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 to jest City jedno, a to jest, y, to jest y, te same, to jest te same, Kas i Mars.
Castle, dokładnie Mars i Mars i Mars. Za chwilę Wam pokażemy, jak ta figurka wygląda. Poczekajcie chwilę. No i zobaczcie.
Teraz najpierw o strażaku i o jego winda.
Dokładnie, zobaczcie, mamy tutaj pana strażaka z gaśnicą. Oj, chyba źle to zrobiliśmy. Właśnie w ten sposób. Właśnie w ten sposób mamy pana strażaka z gaśnicą, który może ugasić tam pożar, ponieważ właśnie wybuchnie. I gasimy pożar ugaszony. Mamy tutaj również hydrant, siekierę i dwa rodzaje piły.
I teraz
To jest bardzo fajny dodatek do naszego miasteczka City. Zestaw jest, tak jak mówiliśmy, z dwa tysiące ósmego roku i tutaj, jak widać, już są współczesne buźki. Nie takie klasyczne, uśmiechnięte z jednym wyrazem twarzy, tylko takie współczesne już, tak jak dzisiaj w zestawach mamy. Tak, Julku?
tak, wszystkich, które już są tam City, jakieś kłady, różnych tam takich zestawów.
No dokładnie tak. Jak Ci się podoba ten zestaw? Co Ci się najbardziej podoba w nim?
Yy, po prostu cały ten zestaw.
Cały zestaw Ci się podoba.
Ale, ale najlepiej, najlepiej mi się podobają te tutaj, te nadruki.
Wszystkie zestawy Ci się widać podobają.
Te nadruk.
Nadruki Ci się podobają. Tak, bardzo fajne ma nadruki. Z tego co widać, on tutaj ma krótkofalówkę. Ma znaczek również.
A mi się podoba tata, tata,
I ma biały kask. Biały kask, biały kask jest bardzo fajny.
tata, mi się podoba pożar. Jeszcze najbardziej mi się podoba, najbardziej mi się podoba pożar, najbardziej mi się podoba siekiera, mm, piła taka i piła taka.
Mhm. Mhm. Dobrze. No i udało się pokazać ten kolejny mini zestawik. Zostały nam jeszcze do pokazania trzy mini zestawiki. Jeden City i dwa kosmiczne. Tak, Julku?
Tak. I jeszcze makietę nagramy.
Dokładnie. I nagramy jeszcze może jakąś makietę, wykorzystując te wszystkie minifigurki.
Ale i zestawy różne.
Dokładnie. Mamy jeszcze kilka zestawów do pokazywania auta, nie auta.
I też takie różne auta, różne auta.
Okej, do zobaczenia.
Takie znaki.
Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.
Ten zestaw, ten zestaw też.